Cześć, siemanko, z tej strony Łukasz i witam was. Z tej strony Łukasz i witam was od 0 do milion Farmingu 17, no, Farming 17. I oto tym odcinku będziemy robić zbierania słomy i później tak. I później coś będziemy, pojedziemy na misję. Tak, dzięki za wyświetlenia. Dzień temu, to w środę, mam 21 wyświetleń, 74 suby. No. I chyba 5, 4 łapki w górę. No. To może, tu, kurde, felek, to możemy zaczynać. Nie, odczepiłem, sorry. Alright, dobra. Tam mam chyba 4 łapki w górę, czy jakoś tak, dobra, cofamy. Jak widzicie, tam mam pole do mucenia, nie skończyłem. Jeszcze muci zboża. Wszystko ogólnie stoi za zbożem, bo mokro jeszcze jest. Oj, za mocno trochę. No. No fuck, no. Dzięki za suby, dzięki za wyświetlenia. Dobra, podłączymy. No, bo jeszcze jest mokro. I tak za bardzo nie mucę jeszcze. No, jak widzicie, tutaj był case z przyczepkami. Ja teraz samejem. Będziemy słomę zjadć i tak nie wiem. Kurde felek! Wpierdoliłem w traktor. Nie widzieliście tego, proszę was, no. Tak nie wiem. No jakby nie wiem, 10 minut odcinka, to pojedziemy, misję zrobić, pojedziemy traktorkiem, z przyczepką. Nie będę odpinał przecież. No. I pojedziemy tam kupić pole, ten, najpierw zrobić misję, a później kupić pole, tak. Nie mówię w tym odcinku, czy kupić pole, tak. Teraz będę pozdrawiał, tak. Pozdrawiam Bartka, Szymona, Marcina, Sebę, Mika, Radzia, Bymasa, Dziętasę, Kubę, Filipa Czarneckiego, Czarka, Dominik Grabowski, moją klasę mają drugą C, trzecią A, trzecią B i trzecią C, tak. Bardzo pozdrawiam. Dobra. I właśnie tym mam 15:12.
A jutro będzie piłka nożna w sobotę, tak. Może rano sobie, bo później mnie przez cały dzień mnie nie ma. Muszę bardzo o 8, coś po 8 już będzie. Ma taką nadzieję, że no tak stałem coś po 8. Trzeba stać i trzeba nagrać prędzej tego filmiku, żeby coś mieliście oczywiście. Mamy 3 minuty. To po pola tego zrobimy tylko, ale ogólnie pasuje ten masek i ta przyczepka. No a wy w niedzielę skoki? No, w poniedziałek piłka nożna. Ogólnie już mamy ferie. Bardzo się cieszę, że już mamy ferie, nareszcie. Czekałem już z tym za feriami, kiedy te ferie będą właśnie. Mówię, no, nareszcie ferie. A, mamy odpoczynek ze szkoły. Właśnie tak. Właśnie tak nie musimy iść do szkoły znowu. 2 tygodnie to trochę mało. To cofnąć. 2 tygodnie to trochę mało, to cały miesiąc, co jeszcze, nie? Miesiąc czasu to każdy kurde chciał. Jak miesiąc czasu. Miesiąc czasu to masz do... No, nie do... Nie wiem tam, do któregoś marca chyba. Nie, do lutego chyba, no. Czy jakoś tak. Jak my miesiąc czasu? 96% już, a mam 5 minut. Coś 5 minut jest, pak czas zapieprze, nie? Teraz sobie włączymy radyjkę, co tam? Dalej zwija się jak wija jak baba z wesela, kurde już. Dalej, włącz się. Widzicie, mi kasa trochę leci. Nie no, kurde. Ile to, no. Prawie 2000 za 21 ton. Co ma pierdolę te radio, kurwa, jak nie działa, to nie działa. Da, szybko jedziemy. To się tu kurde stawi o czwartej, a mamy... Ja mówię, że jest 15:15 już godzina, a mamy 6 minut. To kilka... Jeszcze tą przyczepkę będziemy kończyć.
No jak jeszcze to misję zrobić jeszcze na tym polu, to pójdziemy za chwilę na no nie, traktorem pojedziemy. Przyczepką, ja przecież. Czy się misję zrobić i czy właśnie czy kupić pola? Jest na moim kanale nie było 17 misję zrobić, a właśnie teraz będzie misja. Właśnie czy kupić, nie, tam hektarka nie ma, ale będzie. Mam taką nadzieję, że zrobię tego 1,5 hektara, bo tam większe pole chcę zrobić. No. Sam najpierw to zmucę, a później... Aj, dobra. A później to chcę powiększyć to pole. Trochę się powiększy i tyle. Dobra, ciśniemy. Dobra, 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 dobra. To jedziemy. Szybko, szybko. No. Jak jutro mówiłem, jutro będą skoki. Nie, nie skoki, tylko piłka. Piłka będzie. No dokładnie, ale dobra. Ja mówiłem, że będzie piłka nożna. No, mamy 8 minut. No, naprawdę, czas tak leci. Patrz co zrobiłem. Tylko trochę coś zrobiłem i to wszystko, nie? Aha. Kurde, jot. Muszę to cofnąć i to poprawić. No ja mówiłem, mamy 8 minut już. Czas tak pędzi, że szok, nie? Brak słów. Naprawdę. Już tak czas zapieprza, że szok, nie? Ale ferie to tak kurde zlecą, że szkoda gadać. Nie, naprawdę, tak to zlecą te ferie. Masakra jakaś. Dobra. O, coś się nie stanie, ja by nie wiem, 20-minutowy, jak nie zdążę. Macie te kurde. Czy to kupić kurde na odcinku? Tak, w tym odcinku chcę kupić. Właśnie. Pole. Została mi minutka czasu, nie? Tylko minuta. <clears throat> Mam taką nadzieję, że tylko do końca dajadę, no co. Dobra, leć, leć, leć szybko. Ale przyczepa się podpiła.
Ała, ała. Dali, kurde. No masz swój. Ile zrobiłem? O, powiedzmy, że tak samo. Ale cofam tą przyczepą. A, przód. Dawaj, dawaj. Właśnie tutaj te pole pojedziemy i właśnie się przedłuży, tu drogi nie będzie. Równo drzewami, albo te działo pójdą wśród. I tu tak do torów zrobię. Dobra. Kurde, R. R. Nie. No, dobra. Start. Właśnie te sprawy, czy będzie ta misja. Jest, dobra. Szybko, szybko, mam 15 minut. Pogięło ich chyba. To ile ten odcinek będzie trwał? 25 minut? Bez przesady. No kurde, serio taki długi ten odcinek. Aju, w dupę. Węża. No serio, nie chcę takiego długiego odcinku, bo za długo się będzie renderowało i to wstawiało. Nie wiem, zobaczymy. Jak to będzie. Mamy 11 minut. Procent dopiero. A to było kurde pryskane, czy nie było? Pierdolę. Kombajnik, no jak kombajnik? To jest New Holland C, nie, CT 555,90, New Holland CT 50,90. To jest taki sam jak był w 15 był. Kurde się. Był taki sam jak w 15. Wiem, na razie mapy nie mam. Miała być bolszowa, ale kurde, jak wchodzę, to kurde, pól nie mam i kurde się ścinam. Ścina się to. Nie właśnie czemu, dlaczego. I kurde, na razie mapy, na razie tej mapki to nie będzie.
Trochę kurde za długo. Nie będzie, nie wiem dlaczego, ale kurde nie będzie na razie. Na razie to będziemy grać i ja mówiłem, zobaczymy, co będzie później. Może wyjdą takie dobre mapy. Tylko banik jedzie 23 na godzinę. Nie wiem, może zdążymy. Żeby tu ogólnie chcę to na odcinku kupić właśnie. Chcę tę misję kupić i chcę kupić to na odcinku te żeby mi spójrz z głowy. Kupię, ale będzie kurde dłuższy odcinek. Nie, nie moja wina. Te kółeczko co jest tu zielone, to całe musi być całe zielone, a mam nie całe pół. Mniej niż pół. No trochę, ale widzicie kurde. 13 minut i te całe pole mam kurde zrobić. Ale ogólnie nie wiem, zobaczymy. Ja do 20 max. Do 20 max. Zrobię ten filmik. Oj sorry, więcej już nie będę robił, bo kurde za długie i później tego nie oglądacie. To po co mam takie dłuższe odcinki robić, jak nikt tego nie ogląda? Daj muć, kurde, ciot. Zobaczymy radio, może będzie jakie? O, jest. Ale włączcie kurde te radio, nie? Sity, kurde. Nie chcę włączyć radia. Żula. Jak mówiłem, no. Do 20 mam no już mam 15 minut, kurde, do... Pff. Ja pierdoka. Ale jak to po odcinku zrobię finał, nie? No sorry, ale do 20 max mogę zrobić ten odcinek. A później zobaczymy. Tu dłuższego nie chcę, bo jak mówiłem, bo nikt nie ogląda, to po co mam tu kurde takie dłuższe odcinki robić, jak kurde tego nikt nie ogląda. I właśnie tak można kasa dorabiać, zdobywać. Przez misję. Tak nie wiem, może nie wiem, dwa razy w tygodniu albo raz w tygodniu misję robić, to wpiszcie komentarz, czy chcecie mi misję, żeby robić.
Czy nie właśnie? A jak tak, okej, ale to piszę, czy każdym filmikiem mam robić, czy tak rzadko bardzo. No jak to nie, to tam wpiszę koniec, że chcecie codzienny odcinek, czy może być codzienny odcinek, a jak tak to mogę zrobić. Ten codzienny odcinek z misja będzie. Mamy 16 minut, ale kurde połowy nie ma. A jeszcze 12 minut, nie? Bez przesady. Właśnie co? Co? Sorry? No, dobra, jestem. Bo mamuśka czy tam stała ode mnie? No, ja mówiłem. Mamy już 17 minut już mamy. Ja pierdoka. Nie wierzę, nie? Już 17 minut. Bez jaj. To raz z powrotem będziemy kończyć. Dajmy do połowy zrobię, później połowę zrobię po odcinkiem. Bardzo sorry, sorry. A jak nie, to kupimy na drugim... Nie, dobra, to kupimy na drugim odcinku. Trochę kasy się więcej, jak zmucę to pozbieram słomę. To kupię te pole dopiero, no i tyle, nie? No co tam? Ja pierdyk, ile to jest procent? 34, a ma 2 tony. A mamy w pół do czwartej. Właśnie po 15 trzeba to kurde stawić ogólnie, no. Dalej, dalej, szybciej kurde tym głównym jedź. A nie tylko 30 na godzinę. Ogólnie tym głównym szybciej, że szybko tak moim zdaniem to będzie, ale kurna trzeba to skończyć przed tym odcinkiem, nie? Chyba każdy cię skończy tym odcinkiem, kurde. Zwroty to ma dobre w miarę. Kombajnik. Spoko. Spoko, no spoko. Ten kombajn damy do końca, będziemy kończyć, bo mamy prawie 19 minut. No to widzicie, to sobie później zrobię, no i finał, nie? O, ponad połowa jest. Jak się do końca dojedzie, to będzie połowa, ma taką ponad połowa, o. Tak powiem i tak się wyrażę, ponad połowa będzie.
Już 19 minut, ja pierdykam. No co ja zrobię? Trochę traktorkiem, trochę tym, no i to wszystko, nie? I już tak szybko, ja nie mogę. Skąd tak szybko się zbierze, to ja nie wiem, nie? Masakra. Kombajnie, no to w miarę spoko. To co, dajcie łapkę, dajcie suba, piszcie komentarze, co chcecie na drugim odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć, pa.